O tym trofeum marzą wszyscy, ale unieść się w górę mogą tylko nieliczni. Mowa o pucharze za zwycięstwo w rozgrywkach UEFA Super Cup, a właśnie dziś tego zaszczytu pragnie dostąpić dwóch pretendentów. Któremu z nich uda się zwyciężyć w finale? O tym przekonamy się niebawem, a przebieg spotkania zrelacjonują dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Witamy Państwa. Paris Saint-Germain zmierzy się z Manchesterem United.
Mecz o Super Puchar Europy to zawsze dodatkowa nagroda dla obu drużyn, które w zeszłym sezonie okazały się najlepsze w europejskich pucharach. Niegdyś niesłusznie traktowany po macoszemu, teraz na dobre wpisał się w piłkarski kalendarz, przyciągając przed telewizory coraz większe rzesze widzów.
Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. Mamy system 4-2-4. Co oznacza taki układ?
No, w takim ustawieniu pojawia się luka między obroną a atakiem. Druga linia będzie musiała być wspomagana przez nominalnych napastników, a także przez wychodzących do przodu bocznych obrońców.
Nie tylko futbol jest nieprzewidywalny, ale i nasza praca, bo przecież zdarzają nam się pomyłki, potknięcia i to nie raz.
Ja najbardziej pamiętam, jak 20 lat temu na Mistrzostwach Świata ogłosiłem całemu światu, że Hiszpania wygrała z Koreą, a mecz zakończył się wynikiem 2-2.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś Manchester United. Trener zdecydował się wystawić dzisiaj jedenastkę w ofensywnym wariancie. Ustawienie 4-5-1.
Strefa defensywna i środek pola są mocno zagęszczone, a zatem liczy się ochrona własnej bramki i neutralizacja ataków rywali. Jednak dwaj wysunięci ofensywni pomocnicy powinni sprawić, że napastnik nie będzie osamotniony.
Neymar, Marco Verratti, Marquinhos, Thiago Silva, Bernat. Ładnie po skrzydle. Marco Verratti, Thomas Meunier, Oj, nieudany wykop piłki przez bramkarza. Zrobiło się bardzo niebezpiecznie. Ach, tuż nad poprzeczką. Znakomicie próbował przechytrzyć bramkarza. Delikatnie, ale troszkę przesadził.
Byłaby fantastyczna bramka, gdyby zdołał zmieścić tę piłkę pod poprzeczką.
Jest teraz naciskany. Angel Di Maria. Shaw. Mają teraz szansę na kontratak. Dobrze wycofują piłkę. Pogba! Ach, niecelnie! Taki strzał z woleja bardzo widowiskowy. Gdyby tylko trafił w światło bramki, wyglądałoby imponująco.
A tu wyglądało to inaczej. Uderzenie chyba lekko spóźnione, efekt mizerny.
Szkoda tej akcji. Paris Saint-Germain, strata piłki. Cavani. Di Maria. Już blisko pola karnego. Brawo, wciąż utrzymuje się przy piłce. Pablo Sarabia. To musi być gol! Mało brakowało, ale piłka odbiła się od poprzeczki.
Teraz tylko centymetry przesądziły o tym, że ciągle mamy remis. To była doskonała szansa. W zasadzie wszystko zrobił jak trzeba. Zabrakło tylko trochę szczęścia.
Manchester United, strata piłki. Di Maria. Cavani. Pogba. Oskrzydlająca akcja Manchester United. Przeciwnicy zostawili sporo miejsca. Marcus Rashford. Bramka dla Manchesteru United. Spójrzmy na powtórkę. Warto. Piękny gol.
Tak, będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata.
Spójrzmy na to z innego kąta.
United prowadzi. Ciekawe, jak przeciwnicy, którzy wznowili grę, teraz się zachowają. Marco Verratti, Thomas Meunier, Di Maria, Cavani i Manchester United traci piłkę. Neymar. Neymar w pole karne. Bardzo źle podszedł pod piłkę, źle ułożył głowę, bo do bramki zabrakło dość sporo.
Od razu było widać, że nie złożył się poprawnie do tego strzału.
Martial, Pogba, Marcus Rashford. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Thomas Meunier, Di Maria. Di Maria na skrzydle ma dużo przestrzeni. Dobre, dalekie wybicie. Mogą ich teraz skontrować. James. Broni Navas, ale piłka w grze. I znowu broni, tym razem chwytając piłkę. Kylian Mbappé. Mieli tam trochę miejsca, ale rywale dobrze się ustawili. Neymar. Próbowali, ale piłka poza boiskiem. Rzut rożny. Krótko rozegrali ten rzut rożny. Bernat. Manchester United, strata piłki. Angel Di Maria! Bernat. PSG atakuje bokiem boiska. Rywale pozostawili tutaj sporo przestrzeni. Pablo Sarabia. Paris Saint-Germain traci piłkę. Fred. Paul Pogba. Shaw. Pogba. Maguire.
Marcus Rashford. Fred. Fred. Może zdecydować się na strzał. Pogba! Ach, szkoda! Taki strzał i nie ma bramki.
Minimalnie niecelne, bardzo ładne uderzenie z woleja. Technika bez zarzutu, ale bramka okazała się ciut za mała.
Thiago Silva. Dobre podanie. Trochę się zbliżył do pola karnego. Gospodarze mogą teraz dośrodkować. Koniec akcji, piłka wybita przez rywala. Pogba. Będzie chyba podawał. Navas, ale to nie koniec akcji.
Dzisiejszy mecz tak wygląda, że przy piłce widzimy przede wszystkim zawodników z Paryża. Tyle, że co z tego, jeśli nie stwarzają zagrożenia pod bramką rywali? W ten sposób nie znajdą wyrównania.
Wyszli dobrze z tą kontrą, ale zabrakło koncentracji. Paul Pogba. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Cavani. Mogą teraz skarcić rywali. Obrona zdążyła się już cofnąć i stracili piłkę. James. Po wyniku sami możemy ocenić, czy jest to wyrównana pierwsza połowa. Zawodnicy nie pokazali całego. Edinson Cavani, ładnie, prostopadłe zagranie. Szkoda tej okazji, nie wiem, czy prędko będą mieli kolejną.
Na razie PSG wciąż nie może wyrównać.
Ma do kogo zagrać. Ależ ładny zwód. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Znalazł się na czystej pozycji. No cóż, rozczarowujące wykończenie doskonałego kontrataku, a wszystko było zagrane doskonale, aż do samego strzału.
Rzeczywiście, Darku, wyprowadzili zabójczą kontrę. Przeciwnicy mogli tylko patrzeć, ale ostatecznie zobaczyli straszliwe pudło.
Cavani. Nadal Cavani. Oddala zagrożenie Lindelof. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Thomas Meunier. Jest dobrze, po pierwszej połowie Superpucharu UEFA są bliżsi sięgnięcia po niego.
Dobre 45 minut okraszone naprawdę ładnymi akcjami. No i zagrali skutecznie, prowadzą. Są w znacznie lepszej sytuacji niż rywale przed drugą połową spotkania. To przeciwnicy muszą zaatakować, jeśli chcą wygrać.
Wracamy na boisko. Ruszyła już druga połowa meczu o Superpuchar UEFA.
Myślę, że w tej części spotkania emocje będą z każdą chwilą coraz większe.
Angel Di Maria, Pablo Sarabia, Di Maria, Cavani, Mbappé. Brutalne wejście, arbiter nie może tolerować takich zagrań. Będzie czerwona kartka? Bardzo nieładny faul. To jest oczywiście czerwona kartka, w pełni zasłużona moim zdaniem.
Kara indywidualna, a zespół też może być ukarany, bo pozycja dogodna do zdobycia bramki.
Angel Di Maria! De Gea pewnie obronił ten strzał. Manchester United utrzymuje się przy piłce i sędzia pozwala grać dalej. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Wan-Bissaka. Bernat. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Broni De Gea, ale wciąż gramy. Sędzia dyktuje rzut wolny dla Czerwonych Diabłów. Wan-Bissaka. Po tym zagraniu mamy rzut wolny dla Manchester United. Anthony Martial. Pogba. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ma wybór w tej akcji. Fred. Angel Di Maria. Angel Di Maria, prostopadle, do kolegi. To może być wyrównanie? I tak, tak jest! Mamy bramkę wyrównującą. Czy to odmieni losy spotkania?
Nie zdziwiłbym się, gdyby poszli za ciosem. Mogą przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść dzięki właśnie temu wykończeniu.
No, duża wina bramkarza przy tym golu.
Łatwa sytuacja dla napastnika. Golkiper wyraźnie źle ustawiony.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Neymar, Marco Verratti, Neymar, Bernat, Pablo Sarabia. Niedobre dośrodkowanie. W takich akcjach bramkarz panuje nad sytuacją. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Marco Verratti, Di Maria, Angel Di Maria, prostopadle, do kolegi. Cavani!
Nie ma gola.
Mamy remis, ale dobrze wykonany rzut rożny może wszystko zmienić.
Wybrali krótki wariant rożnego. Udany wślizg, ale będziemy mieli wrzut z autu. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Za szybko stracili. Marco Verratti. Ewidentny faul, ale sędzia podejmuje decyzję zgodną z duchem gry. Przywilej korzyści, gramy dalej. Będzie aut dla PSG. Bernat. Dobra pozycja do oddania strzału. Są koledzy na Czy będzie prowadzenie? Tak, jest upragnione prowadzenie. Wspaniale to zrobił.
Nie ma co się dziwić euforii kibiców. To naprawdę bardzo ważne trafienie w tym meczu. Spójrzmy na powtórkę.
Zobaczmy jeszcze raz, co się stało. Zawodnik pewnie mija kryjącego i bez większych trudności strzela do bramki.
To był naprawdę piękny drybling. Pokazał, na co go stać.
Czerwone Diabły wznawiają grę, no i muszą gonić wynik. Neymar. Pablo Sarabia. Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Pablo Sarabia. Nie trafił, trudno, musi próbować ponownie. Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił. Pogba.
To musi być gol! Angel Di Maria. Cavani. Dobrze rozwija się ta akcja. No, kto przejmie tę piłkę? Angel Di Maria. Mbappé. Fantastyczna interwencja! Absolutnie klasa światowa!
Jak on to wyjął? Przecież ten strzał wydawał się nie do obrony. Czapki z głów przed bramkarzem. Wykonał pierwszorzędną robotę.
Teraz krótko z rożnego do kolegi. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Andreas Pereira i stracili piłkę. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Koniec ataku, trzeba zaczynać od nowa. Andreas Pereira. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Wychodzą do kontrataku. Piłka zagrana po skrzydle, spróbują teraz szeroko. Angel Di Maria! De Gea pewnie obronił ten strzał. Paul Pogba. Andreas Pereira. Anthony Martial. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Szuka pomysłu na skończenie tej akcji. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Neymar próbował, ale kończy się stratą. Paul Pogba. Piłkę ma Martial. Jest Lingard. Neymar. Neymar ma miejsce na skrzydle. Cavani ustawiony przy dalszym słupku. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką.
Shaw. Maguire. Akcja skrzydłem. Pogba. Zobaczymy, co teraz zrobi. Wchodzi w pole karne. Martial. No, będą mieli okazję do końca niewiele. Rzut rożny, jeśli go wykorzystają, zremisują. Do końca drugiej połowy niewiele, drużyna prowadzi. No i słuszna decyzja trenera, wprowadza nowego, wypoczętego gracza. Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. Za nisko to było zagrane, zmarnowana na was, ale to nie koniec akcji. Paredes. Thomas Meunier. Angel Di Maria. Angel Di Maria, prostopadle, do kolegi. Przed chwilą była szansa, teraz trzeba budować atak od początku. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. No, groźnie, pachnie bramką. Broni Navas, ale piłka w grze. No, wsparli teraz bramkę. Tym razem już na spokojnie, bez trudu łapie tę piłkę.
Wyjaśnił sytuację, ale tą pierwszą obroną naprawdę pokazał klasę. To był trudny strzał.
Andreas Pereira. James. Manchester United ciągle próbuje wyrównać. To już ostatni zryw. Po tej akcji sędzia zakończy. Neymar jednak traci piłkę. No, ładnie teraz od... Czyli nie dla nich w tym roku Super Puchar UEFA. Przeciwnik, zdobywca drugiego z europejskich pucharów, okazał się lepszy i zgarnął pierwsze trofeum nowego sezonu.
Szkoda, bo naprawdę trzeba dać z siebie wiele, by w ogóle wystąpić w takim meczu. Bądź co bądź kolekcjonowanie trofeów w klubowej gablocie jest czymś szczególnym. Tym razem jednak muszą obejść się smakiem.
Już za chwilę kapitan drużyny odbierze trofeum Superpuchar UEFA. Potwierdzili dziś, że na tym kontynencie nie mają sobie równych, że w nowym sezonie trzeba się z nimi liczyć.
To wielka chwila w ich karierach, ukoronowanie niezapomnianego sezonu i nieprzespanego okresu przygotowawczego. Już, już nie mogą się doczekać, aż ten puchar trafi w końcu w ich ręce.
Kapitan podchodzi, bierze trofeum w ręce, wszyscy się szykują i tak, to jest ich moment. Błyskają flesze, sypie się konfetti, nikt im tego nie odbierze, nikt nie wymaże tego triumfu z ich życiorysów.
Wygrana w dzisiejszym meczu smakuje szczególnie, bo dzięki temu na trwałe przechodzą do historii piłki nożnej. Cóż to za drużyna? Proszę tylko popatrzeć, jak oni się pięknie razem cieszą.